The hell? Też słyszałem, że są jakieś strzałki właśnie do obniżania, zobaczcie. Okej, nie było tego. Wygładź to. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Teraz tak, jak to wygląda? <laughs> Jak ktoś się mnie kiedyś zapyta, jaki jest mój ulubiony odcinek na kanale, to wiem, co <laughs> odpowiedzieć. Cześć, z tej strony Prozure i dzisiaj, słuchajcie, lecimy z kolejnym odcinkiem nowego symulatora artysty, jakim jest Such Art. Mam nadzieję, że wam się spodoba dzisiejszy odcinek. Nie grałem w grę od ostatniego odcinka, więc nic się nowego nie nauczyłem. Lecimy na suchara. Jedyne, co mi podpowiedzieliście, to bardzo dziękuję za te komentarze, bo napisaliście mi, żebym zmienił ustawienia mojego tabletu na myszkę. Wtedy powinno mi wykrywać w grze jako normalnie kursor do malowania, więc zobaczymy, czy to się uda. Ja przechodzę teraz na ekran z grą. Gramy, tak jak mówiłem, w Such Art Creative Space. Gramy na Creative Space, czyli na free modzie, bo jeszcze story moda nie ma, ale mam nadzieję, że jak wyjdzie, to będziecie chcieli z tego serię, więc bez zbędnego gadania, jak chcecie więcej tej kreatywnej serii, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zapraszam was na Instagrama, Discorda, po takie bluzy i wiele innych fajnych ciuchów zapraszam na prozuwear.tetris.com, macie linki w opisie, naprawdę spoko ceny, spoko materiał, bardzo fajne bluzy. Ostatnio powiedziałem bardzo je polecam, a nie nie polecam, cholery jedne, więc zapraszam tam, a na Instagramie są naprawdę zarąbiste posty, na przykład coś takiego ostatnio wrzuciłem, podobno wyglądam jak energetyczny ninja, więc nie wnikam. Pomysły na kolejne rysunki piszcie w komentarzach, a my lecimy do aplikacji. Ojej, jak to było głośne. Dobra, oczywiście najwyżej ocenianym komentarzem był Robert Makłowicz. Miałem narysować Roberta Makłowicza, więc to lecimy. Od niego się zaczął cały paszportu i dzięki niemu wszystko powstało. Wiecie co? Nie będę rysował piórkiem. Ściągam rękawiczkę, dzisiaj robimy wszystko myszką. Ja sobie to ogarnę, może jak będę miał tablet płytkowy, to będzie to działało lepiej. Na ekranowcu mam problem. Ja i tak mam w planach zamówić cholera tego VR-a, żeby to w końcu ruszyło konkretnie, więc na VR-ze będzie to naprawdę już fajnie. Dobra, Robert Makłowicz. Nie mogło być lepiej, robimy to. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj oprę pana Makłowicza, cyk. Akurat pan Robert jest koksem, także luz, tutaj mamy 0 prezentów. Dobra, idziemy tutaj, malujemy po prostu. Tylko czekaj, ja mam wrażenie, że jest za głośno ta gra, więc troszkę ją ściszę. A, nasz piękny obraz, dobra. Też słyszałem, że są jakieś strzałki właśnie do obniżania, zobaczcie. Okej, nie było tego. A ja mam platformę, to jest platforma do rysowania. A, okej, dobra. Pan Makłowicz 1 na 1, 3. Dawaj, robimy to. Czuję, że to będzie dobry obraz. Słuchajcie, czy to było ostatnio tutaj, czy ja tego nie widziałem po prostu? Ty, tu jest więcej tego. Mamy gąbkę. Co to jest to? To jest mop. Śmiesznie dygota, więc to się na pewno do czegoś przyda. Co to jest to? Łyżka. Tu jest szpatułka. Szpatułkę chciałem na pewno spróbować dzisiaj. Okej, okej. Czy coś tu jeszcze jest ciekawego, co nam się przyda? Nie widzę. Dobra, okej. Szkoda, że to wszystko się nie resetuje jakby po nocy, ale... Okej, tutaj mamy do wody. Więc poczekajcie, powolutku. Dzień dobry. Wsadzam wiadro, nalewam wodę.
Do pełna, a co? Oj. Dobra, kładziemy to tutaj, cyk. Teraz tak, paleta. Teraz <laughs> nowa paleta, dobra, panie Mopie, idziesz sobie tutaj. Dzień dobry, nowa paleta kolorów, cyk. Czy ja tam tą paletę mogę wyczyścić? To jest teraz ciekawe, zobaczcie, to jest dopiero doświadczenie. Shit. Shit! Prawym rotate, okej. 200 IQ! Jaka ta gra jest super, dobra. Ha, mamy czystą paletę na kolory. Aparat. Później się przydasz. Suszarka. Później się przydasz. Bierzemy tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Zrotatuj mi to w drugą stronę, dobra, elo. I teraz tak, jakie kolory do pana Makłowicza? Dużo czerwieni na twarz widzę. Więc dobra, czekajcie, ja już sobie tutaj przygotuję kolory. Okej, dużo czerwieni na twarz. Okej. Czy tu jest kawa? Nie, tu nie ma kawy. Dobra, na razie nie bierzemy żadnych zleceń. Sorry, się motam, ale chcę się przygotować do tego dobrze, okej. Na pewno czarny nam się przyda do szczegółów. Właśnie wymieszałem ten kolor, więc okej. Czarny to, biel na pewno jeszcze, okej. Okej. Teraz tak, wywalmy wszystkie rzeczy, które są niepotrzebne. Tego gnata wywalamy tak samo, cyk, cyk. Co to jest to? A, to jest z czaszką. To nie, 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 nie. Mopa raczej nie bierzemy, trochę się dygam tego mopa. Co to jest to? Płuczmy go jeszcze w wodzie, czekajcie. Dobra, zaczynamy rysować. Słuchajcie, trochę to trwało, ja wiem, ale przygotowania wymagają tego, żeby to było konkretnie zrobione. Dobra. Idziemy na górę. Tup, tup i tu, łap. Ale kozak, nie, teraz to jest zupełnie inna gra. Dobra, czekajcie, odświeżę sobie pana Roberta. I teraz tak. Twarz. Twarz wygląda mniej więcej tak. Bardziej kwadratowa u góry, kto by pomyślał, ale jednak tak jest. Mogę to już obkręcić. E, F, F. Zrobimy małą przerwę po to, że będziemy musieli wiedzieć, gdzie jest oczywiście krawędź, prawda? Oj, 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 dobra. Teraz tym pędzlem poprawimy sobie białą farbę weź. Ej, dobra, zamaszmy to dobrze, nie kombinujmy tutaj za bardzo. Kurczę, ta farba się tak dobrze zachowuje. To jest aż dla mnie dziwne, naprawdę. Bardzo dobrze zrobili ten symulator. O! Dobra, tu będzie cały podbródek. Ten podbródek układa się tak, o, dziwnie, zobaczcie, cyk, cyk, cyk. Z tego co widzę, tak powinno być. To jest dosyć mocno schowane tutaj, widzę, na rewce, więc okej. To oczywiście jest dosyć duży podbródek, ale to z tego względu, że pan Robert oczywiście, że mocno się śmieje i dlatego szanujmy tutaj. Oczywiście, że tak.
Dokładnie w ten sposób. Niech ta klata będzie konkretna, męska. Dobra, teraz cyk, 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 cyk. Dobra, dobra, teraz troszkę musimy to przerzedzić oczywiście, bo za dużo było. Okej, okej, okej. Okej, tutaj trochę zarysujemy, że tu jest niby klatka, tak o. Cyk i cyk, dobra. I teraz tak, na logikę. To wygląda średnio. <laughs> Trochę więcej czarnego. Teraz tak, zarysujemy usta. Obawiam się, że podobieństwo zostanie zgubione przez nas, ale słuchajcie, liczy się ekspresja, co nie? Liczy się ekspresja. Teraz tak, cała twarz powinna być jaśniejsza moim zdaniem, a tu będą usta, więc to wszystko musi być jaśniejszym kolorem. Teraz tak, czekajcie, wziąłem raz żółty i czerwony. Dwa razy, tak? Ojej, więcej czerwonego. Jeszcze więcej czerwonego. I różowy raz. O, to jest kolor, który chcieliśmy uzyskać. Dobra. Bo ta czerwień to jest za mocna trochę. Polik oczywiście, że tak. Tutaj bardziej cyk. Tutaj kolejny polik, cyk. Niech to będzie, wiecie, wybrzuszone konkretniej. Tu gdzie nosek, dokładnie, cyk. Tu gdzie nosek jest tak samo. Czoło. Wyższe, jak mnie mam, powinno być. To będą włosy pana oczywiście Roberta. <laughs> Dobra, ej, ej, ej. Śmiechy śmiechami. Trochę wygląda jak czerwony z krowy i kurczaka, ale to już <laughs> zaczyna przypominać to, co chciałem narysować. Powinno być trochę różowego jeszcze, ale nie, coś strasznie mi zmienia ten kolor. O dobra, to nawet jest okej. Okej, okej. Oj, to jest ta twarz! Słuchajcie, to jest ta twarz. Szarym domalujemy lekko zęby, bo one są w cieniu schowane. Cyk. <laughs> Nie spodziewaliście się, słuchajcie. <laughs> Ej, ci, którzy znają mema, już to widzą. Ja nie wierzę, że wy tego nie widzicie już. Dobra, teraz tak, o, oko. Oko jest dosyć bardzo mocno zmrużone. Okej. Będzie oczywiście podkrążenie. Drugie tak samo. Dobra. Cudnie. <laughs> No cudnie, słuchajcie. Teraz tak, szarego więcej. Ponieważ tutaj boczki już pan Robert ma, no, chcąc nie chcąc, szare. Więc to zróbmy to szare, oczywiście też. Cyk, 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 cyk. Proszę bardzo, sprzedaję mój obraz za 100... Nie wiem, z czym jest C, ale sprzedaję za 100 tego właśnie. Dobra, teraz trochę bardziej pomarańczowym dodajmy tutaj boki. To czy może mi to dać jakiś normalny kolor w końcu? Okej, takim różowawym będzie, to nic. <laughs> Nie wierzę, jak dobrze to wyszło. <laughs> Dobra, teraz tak, bierzemy oczywiście pędzel duży. Szary, biały. Wjeżdżamy na dół teraz. Okej, okej. Okej, okej, okej. No nie, no jest, kurde, jest Liga Fest. Teraz tak, bierzemy biały kolor jedynie. Cyk. Oczywiście również robimy kołnierzyk, cyk. Dobra, tu ciśniemy dalej, tak jak idzie koszula. Okej, do dołu, w porządku. I tu oczywiście robimy jeszcze zagięcia od rękawów. No i słuchajcie, no... Chyba nic dodać, nic ująć. Nie wydaje mi się, żebyśmy tutaj mieli cokolwiek do ujęcia już.
Trochę teraz ciemniejszego tutaj, bardziej czarny, czekajcie, cyk. Dobra, elegancko. Tutaj trochę ciemniejszego dodamy, oczywiście, że tak. Niech to rzuca cień. Dobra, elegancko. Tu również trzeba to zakończyć, bo wiadomo, gdzie idzie bok od rękawu. Tak samo tutaj, cyk. Tak samo tutaj musi być mocny cień od drugiego podbródka. Jeszcze, mimo wszystko. I teraz, czy to jest już gotowe? Ja bym uznał to nawet za gotowe, słuchajcie. Nawet mi się podoba. <laughs> Troszkę teraz trzeba tylko przy tych oczach. Osobiście ja bym to skończył. Czy to jest Robert Makłowicz? <laughs> Jak w mordę strzelił, w sensie... <laughs> No jak w mordę strzelił. Nie wiem, czy jest identyczny, <laughs> ale bardzo mi się podoba. <laughs> Ej, ale szczerze, koszula z daleka wygląda legit. No wygląda jak czerwony z atomówek, nie? Znaczy, Boże. Albo właśnie z atomówek, ale nie, bardziej mi się kojarzy jak czerwony z krowy i kurczaka. No i co, bierzemy oczywiście teraz niebieski, elegancko, żeby przebić. Podpisujemy się. Nawet nie wiedziałem, że tak się potrafię podpisać myszką, ale jest sobie to. Tyle! Słuchajcie, ja to wystawiam za dużo pieniędzy. 200 przynajmniej. Przynajmniej 200. Come on. Pan Makłowicz pofrunął. Dobra, i to wiecie co? Skoro tak dobrze nam poszło, to zrobimy jakiś sobie commission. Tylko czekajcie, szybko wymyję sobie pędzle. Cyk, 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 cyk. To wymyję, to wymyję, to wymyję. Wszystko wymyjemy elegancko. Ej, naprawdę dzisiaj bardzo ładnie nam poszło z tym obrazem. Podoba mi się to. Jezus Maria, ile mam tych? Dobra. Wow, co wow? I'm already... A, to jest to, czyli wypad. Mogę ci jakoś usunąć z maila? Halo? Unread. Dobra. Mamy. New order. Coś o wolnej śmierci ziemi. Okej, powolnej śmierci ziemi. Że wystawiliśmy obraz na marketplace. Dobra, czyli jedno mamy zlecenie. Okej. Mamy trzy oferty, czekajcie. Small canvas, your reward will be a surprise gift. Czyli tu dostaniemy gifcik, nie wiem, czy chcemy. Tutaj jest humor z aspektem 3D za 120. A tutaj mamy 90 za te powolne ziemskie te. Wiecie co? Narysujmy sobie to za gifta. Co oni chcą? I want you to include this in my painting. Something bold. Coś grubego. Dobra! Something bold mówisz. Mały obraz, więc 1 na 1. Something bold. Oczywiście, że rysujemy Chungusa. Oczywiście, że tak. Dzisiaj jakiś memowy odcinek. Tu bliżej chodź, chodź bliżej, chodź bliżej, nie uciekaj. Dobra, dobra. Mamy to i teraz tak. Jakie kolory na Chungusa? Szary. 2 i 3. I teraz taki pseudo... Nie wiem, czy to będzie taki fiolet bym dodał tego czarnego może.
Fiolet i coś jeszcze bym dodał. Żeby to było troszkę jaśniejsze. Może tego żółtego. Czekajcie. O! To jest kolor Changasa, tylko że jest za ciemny teraz. Znaczy za jasny. Troszkę czerni. <gasps> Mamy kolor Changasa. Dobra. Okej. To trochę za wysoko jest. Tak, o, dobra. Teraz tak. I teraz tak. Uszy. No. Jak cię mogę, co nie? To się samo obraca. O, to wyszło ładne ucho. Dobra, to nie jest pędzel do tego. Poczekajcie, tym pędzlem. Biały. W porządku, to jest lepiej już, to już lepiej działa. Cyk. Wypłukujmy i bierzmy od nowa farbę, żeby nie było przypału. Nie ma perfekcji, ale jest ok, jest naprawdę ok. Teraz tak, bierzemy ten szary. Oczywiście, że tak dużo szarego. Teraz rysujemy nasz zarys oczywiście naszego pyszczka tutaj, czyli cyk. Łącznie z tym tutaj garbem. Cyk i cyk. Wygładź to. Dobra, jest ok, jest ok, jest ok. Teraz tak, jak to wygląda? Jest git! Dobra, teraz tak. Biały. Więcej białego. A co to jest to? The hell? Okej, właśnie odkryłem coś dziwnego na następny odcinek. Nie spodziewałem się w życiu. Czarny. Czarny wchodzi w grę teraz. Patrzcie. Ciśniemy z tym. Już teraz to już naprawdę łatwo. Jezu, ta gra daje tyle radości, naprawdę. Ja mam szczerą nadzieję, że wam się spodoba jako seria, bo <laughs> to jest coś, czego się normalnie nie da opisać, nie? Jeżeli chodzi o czerpanie radości z rysowania tutaj. Dobrze. <laughs> Jest perfekcyjnie. Dobra, dobra. W porządku. Mamy to. Teraz to jest ten cyk. Totalnie się o nic nie bój. Chciałeś something bold, to dostałeś takiego boldziaka, że się zdziwisz, stary. Takiego boldziaka dostałeś. Ja bym chciał mieć coś takiego na ścianie. A co dopiero jakiś koleś. Jest piękne, no umówmy się, jest cudowne. Nie będzie perfekcyjne, ale miało być bold, więc warto to też po prostu obrysować, co nie? <laughs> Jak ktoś się mnie kiedyś zapyta, jaki jest mój ulubiony odcinek na kanale, to wiem, co <laughs> odpowiedzieć. Dobra. Oczywiście nasz, kurczę, już signature sign, pyry, o. Proszę bardzo. No nie, no słuchajcie, no takie odcinki to nic tylko brać. Teraz czekajcie, to jest do klienta, prawda? The client asked for another kind of canvas. Co ty do mnie mówisz? Small canvas. Ale tu nie było innego canvasu, no to wystawiam na ten. Za stówkę. A gdzie tu jest, czy ma być duży, czy mały? Poczekajcie. Obrażam się. Okej. Gdzie tu się robi niby małe kanwasy? Poczekaj.
Co ty dajesz? To można... Poczekajcie, poczekajcie. Co ty pierniczysz? Jak na TikToku, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, kurczę. Szkoda, że nie można szybciej tego obracać, no ale nie można mieć wszystkiego w tej grze. Czarna dziura, słuchajcie, no czarna dziura się tworzy. Wiecie, o co chodzi? Czy to jest something bold? Czy to jest bold? Czy to wsadzam tutaj? Siema, send painting. Abriele, send. No i dobra, no wyszliśmy z opresji. Tu jest mały canvas, 1 na 1. Proszę bardzo. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Słuchajcie, mam nadzieję, że się wybawiliście razem ze mną. Ja tu zapierniczam. Nie wiem, czy tędy potem wyjdziemy, czy co? Czy co jest? Okej, tam nie ma wyjścia, tutaj? Też nie ma wyjścia. <gasps> Mamy delivery, więc znowu mamy unboxing. Tam, słuchajcie, na razie nic nie ma. Wiem, że w ostatnim odcinku was steasowałem. Ale na pewno tam coś jeszcze będzie. Dobra. Dawaj mi tutaj. O, to large box. O kurde, dobra, czekajcie. Mam jeszcze large boxa. W jakimś specjalnym miejscu musimy to otworzyć. Tu. Wow, dostałem balony. Tylko po cholerę mi one. Naprawdę, dostałem balony z helem, do których nie doskoczę. Dobra. <laughs> No ta gra się prosi o kreatywność po prostu. <laughs> Nie uciekniecie, baloniki. <laughs> Dobra, baloniki trzymam tutaj. <laughs> Zajebiste. Dobra, dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, co mam namalować w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że Makłowicz i Chungus się wam podobał. Widzimy się już niedługo. Cześć!